Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.15.2 moda, który się nazywa Decorative Blocks i dodaje nam parę fajnych bloków dekoracyjnych do naszej gry. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać trzy pliki z internetu. Zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmiku. To jest strona z pobraniem Forge'a. Tutaj pod Recommended klikamy na Installer i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmiku. Tu jest właśnie strona z pobraniem tegoż moda. Zjeżdżamy w dół, szukamy wersji Minecraft 1.15.2, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. To jest strona z JEI, Just Enough Items, i dzięki temu modowi poznamy receptury. Szukamy wersji Minecraft 1.15.2, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. I jak już mamy te wszystkie trzy pliki pobrane, to możemy zainstalować. No i klikamy jednocześnie przycisk Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury, i przycisk R jak robak i wyskakuje nam takie okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent i klikamy OK i wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu .minecraft i wchodzimy do folderu .minecraft. W folderze .minecraft mamy folder versions, wchodzimy do folderu versions i w folderze versions musimy mieć folder 1.15.2. Jeżeli nie macie tego folderu, to musicie uruchomić Minecraft chociaż raz na wersji 1.15.2, to wtedy właśnie podczas uruchamiania stworzy nam się tutaj w folderze versions folder 1.15.2. No i jak już mamy ten folder, to możemy sobie zacząć instalować. I instalujemy najpierw Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik i nam wyskakuje takie okno, tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż się zainstaluje cały Forge. No i po jakimś czasie pokazuje nam się, że jest kompletny, że z sukcesem jest zainstalowany Forge, zatem klikamy OK i faktycznie mamy tutaj w folderze Versions powstał nowy folder 1.15.2 Forge. Zamykamy to, uruchamiamy launcher i sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany Forge. Jak nie, to klikamy strzałkę i z dostępnych możliwości wybieramy Forge'a, po czym klikamy Play i czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry, jest zainstalowany Forge, wchodzimy w mods i też widzimy, że jest zainstalowany. Zamykamy, zamykamy i możemy zainstalować pozostałe pliki, czyli znowu uruchamiamy nasze okienko uruchom, sprawdzamy, czy jest wpisane procent app data procent, klikamy OK Mamy folder roaming, mamy folder .minecraft, wchodzimy do .minecraft i tutaj się pojawił nam folder mods. On się pojawił, gdy uruchomiliśmy Minecrafta z Forge'em. To wtedy nam się właśnie tutaj stworzył folder mods. Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy pozostałe pliki do folderu mods. Mamy je tutaj w folderze mods. Jest zainstalowane, zamykamy i uruchamiamy znowu launcher. Sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany Forge. Jak tak, to OK, jak nie, to oczywiście klikamy na strzałkę i wybieramy Forge'a. Klikamy play i czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry, wchodzimy w mods, mamy tutaj moda z dekoracyjnymi blokami i mamy moda Just Enough Items. OK. Wchodzimy w Options, wchodzimy w Controls, zjeżdżamy w dół. Tutaj mamy opcję jej, Just Enough Items. Zjeżdżamy sobie w dół i tutaj przy Toggle Cheat Mode przypisujemy jakąś literkę, dzięki której będziemy włączać sobie moda cheatującego, dzięki któremu będziemy mogli sobie pobierać itemy z tego moda, czyli ja sobie tutaj przypisuję K, jak zwykle OK, OK. Wchodzimy w single player i tworzymy nowy świat. Więcej opcji, cheatowanie, bonusowa chestka, <laughs> skrzynka, OK, OK i czekamy, aż nam się stworzy świat. No i mamy światek, mamy nawet piesełki. <laughs> I wchodzimy w E jak ekwipunek i tutaj na końcu mamy właśnie itemy z tego moda. Je się robi bardzo prosto, takie coś tutaj, trzy deski i się dostaje trzy takie rzeczy. Tutaj są takie mniejsze, to mamy slaba i płotek. Tutaj mamy takie palisady z drewienek. Tu mamy rocky dirt, czyli dirt z kamieniami. No, może być na przykład na jakąś ciekawą dróżkę albo na podłogę w takiej jakiejś knajpie, tawernie średniowiecznej, może coś takiego. Tu mamy Jungle Beam, nie wiem, co to jest, ale tak to się robi z tych stripped. Ok. Tutaj mamy coś, czego tu się nie kraftuje. Być może, że to się kraftuje w tym takim, jak to się nazywa, nie pamiętam. Tu mamy brazier, czyli kominek taki, czy jak to nazwać. Tu mamy chandelier z czterech świeczek, łańcuch wielki i jakieś takie kraty.
Także to takie właśnie mamy tutaj rzeczy. No i teraz tutaj, żeby to pobrać sobie, to klikam K i przez to zrobię tutaj czerwony ten klucz. I teraz mogę sobie pobrać na przykład to, na przykład to. Tych tam sobie weźmy więcej. Stone pillar. Musimy zobaczyć, czy to się da skraftować czymś innym. O, z tego możemy sobie zrobić ławki, z tego stół na przykład. Także zobaczmy sobie tak ławki. Ławki, ławki. Stół teraz sobie zróbmy. Stół, taki piękny. O. Także to można używać właśnie na przykład na piknik, tak w lesie jak tutaj jest, bądź też właśnie jak tutaj za chwileczkę sobie zrobimy. Hopsa. Jesteśmy na tym samym poziomie? Chyba tak. Tutaj sobie połączymy to. Trochę chyba za nisko to zrobiłam. O, powieśmy sobie tu, o. No tak nie bardzo. <laughs> Ale to są 4 świeczki tylko, więc to szybko poszło. Zatem tutaj, czyli za nisko to zrobiłam. Zatem, no tak, teraz nie będziemy mogli tego w ogóle. Ej! O. No i teraz to leży na stole, a to powinno być wisieć. <laughs> Być wisieć. Także to za nisko zrobiłam, dlatego to tak teraz wygląda. Ale już macie jakiś pogląd, o co tutaj chodzi. Także tu od razu już teraz to nabrało zupełnie innego klimatu. Już nie jest to stół w lesie na pikniku, tylko to już właśnie można zrobić z tego jakąś knajpę, taką tawernę, czy jak to się tam nazywa, średniowieczną. Jeszcze do tego tutaj postawimy sobie coś, żeby nas grzało w takim pomieszczeniu i już to tak można zrobić. Tylko ja bym chciała jeszcze sobie sprawdzić, tylko nie pamiętam, jak to się nazywa. Zatem musimy to tak... Stone cutter chyba. Tak, tu jest. Razem to się pisze. Okej, to ja bym chciała zobaczyć, czy taki właśnie te tutaj pilary można zrobić w tym. Stone pillar. Z tego się nic nie robi. A stone... Ej, co ja tutaj robię? Tu mamy stone.
O, jest. O, tutaj się to robi. Ok, to nie ma problemu. Także jak widzicie, mod działa, trochę mi tutaj nie wyszło. <laughs> A, jeszcze fajna rzecz, bo tutaj można sobie na tej ławce spokojnie usiąść i zjeść w tym parku, czy tam w knajpie średniowiecznej co nieco. Także jak widzicie, mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie i oczywiście zapraszam Was też na live'y, które są zawsze w poniedziałki, środy i piątki. Także tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.